I jak myślą ludzie z jego otoczenia, ma bardzo dużo młodych ludzi, to po prostu biją brawo. Dlatego poprosiłem jego, żeby on pokazał model biznesowy, bardzo krótko, pięć siedem minut. Robię to genialnie, także przekazuję mój mikrofon.
Jasne, dzięki, witajcie. Zacznę od tego, że bardzo mi się i trochę śmiać chce, i trochę się cieszę, bo chyba po raz pierwszy w życiu jestem w miejscu, gdzie jest tak dużo Józefów naraz, bo <laughs> patrzę, tutaj jest mój ojciec Józef, mój brat Roman Józef i widzę też znajomy Józef Pudelski i naprawdę nigdy w życiu nie widziałem tylu Józefów obok siebie jednocześnie w jednym miejscu, <laughs> także bardzo się cieszę. Słuchajcie, zacznę od tego, że ja przez długi czas robiłem inny biznes, robiłem nieruchomości, robiłem kryptowaluty i cały czas, kiedy miałem doświadczenia z biznesem M L M w, tutaj w moim domu rodzinnym, to bardzo mocno się wzbraniałem. Mówiłem, nie, to nie jest dla mnie, być może bardziej modne tutaj dla osób młodych są właśnie typu em, biznesy typu finansowe, czy, czy może kryptowaluty, czy tego typu. I naprawdę bardzo mocno się wzbraniałem, ale stwierdziłem, że okej, dam szansę pod warunkiem, że biznes, em, który tutaj mi przedstawicie, spełni kilka warunków. Bo zauważyłem, że do tej pory większość networków opiera się na produktach, które trzeba najpierw sprzedać. Czyli trzeba wzbudzić u kogoś chęć posiadania, trzeba wywołać wizję, trzeba mu sprzedać, że będzie mu to potrzebne, a do tej pory jeszcze mu nie było, ale teraz już jest mu niezbędne. Nałożyć mu korzyści po prostu, że on to potrzebuje i jest mu to niezbędne do życia. I wiedziałem, że to nie do końca może się sprawdzić na długi czas, bo jeśli ktoś mnie lubi, no to faktycznie to kupi, kupi to raz, drugi, trzeci, ale nie wiadomo, czy kupi czwarty, bo w momencie, kiedy budżet domowy mu się skurczy, kiedy będzie jakaś silna potrzeba, typu auto się zepsuje, no to on już nie kupi rzeczy, którą ja chcę mu sprzedać. I to jest właśnie coś, co blokowało mnie, bo widziałem też takim, taką rzecz, która bardzo mocno mnie bolała, że osoby, które zaczynają w networku, nie potrafią jakby zduplikować działania, które na przykład ja mogę zrobić, mój ojciec jest w stanie zrobić, czy osoby z doświadczeniem, a spodziewam się, że tutaj jest bardzo dużo osób z doświadczeniem, co wy będziecie mogli zrobić, natomiast już kolejne osoby bez doświadczenia nie będą mogły tego powielić. Więc zastanawiałem się i mówię tak, okej, jeśli będzie biznes, w którym będzie bardzo prosta duplikacja, czyli będzie niska cena, bardzo duża jakość, czyli będzie możliwość zduplikowania, no to wtedy będzie to dobry produkt i projekt. Kolejna rzecz, że musimy, musimy się obracać w trendzie. To są te rzeczy, o których mówił tutaj Gennady, tak? Czyli znajdujemy się w trendzie ekologii. Kolejną rzeczą, na którą mocno zwróciłem uwagę, jest to, że musimy być też w dobrym czasie. No bo jak jesteśmy w dobrym czasie, to tak jak ze wszystkim, z każdym innym biznesem. W biznesie ważny jest czas, a teraz znajdujemy się w najlepszym czasie, bo znajdujemy się w fazie pre-launch, dzięki czemu tak naprawdę możemy tutaj ugrać najwięcej, tak? Tutaj ja będę prosił Cię, Gennady, żebyś za chwilkę przełączył mnie na kartkę, żebym mógł pokazać te liczby. Jeszcze tutaj mi spadła jedna rzecz. Okej. I kolejna rzecz, która była dla mnie bardzo istotna, to to, żebym mógł skalować biznes, czyli żebym mógł iść na dużą skalę globalnie, bo jestem osobą, która bardzo sobie ceni to, żeby działać z każdego punktu na świecie, żeby móc po prostu działać przez internet. I jeśli będę chciał, to żebym mógł robić ten biznes w Tajlandii, w Peru, czy gdziekolwiek będę akurat obecnie. Jeśli jest taka możliwość, to znaczy, że mogę biznes skalować, czy mogę iść globalnie. I to było dla mnie niesamowicie istotne i tutaj um, taką możliwość oczywiście mamy. Gennady, tutaj jeśli możesz, to przełącz mnie proszę na um, drugą kamerkę, żebyś zablokował tam, gdzie jest pokazana kartka. Tutaj nie wiem, czy widzisz.
Widać, widać.
Okej.
Widać kartkę, widać ciebie, jesteś super. Także obróć to troszeczkę, żeby było widać, bo tak widzisz, widzimy to na stojąco.
Jeszcze raz.
Widzimy to w pionie, także tam rysuj też w pionie.
Aha, okej, okej, poczekajcie sekundkę. W takim razie momencik.
Kochani, to co robimy ma być w stu procentach prosty, duplikowalny dla każdego. Czy to nagranie filmiku, jak działa produkt, czy zaprezentowanie produktu, czy pokazanie tego, jaki jest model biznesowy. To, co teraz robi Józek, będzie w stanie zrobić każdy z was. Ok? Józek, widać tylko część kartki.
Jasne, jasne, dajcie mi chwilę, bo w takim razie mam tutaj malutkie wyzwanie z tymi kartkami, znaczy żeby to przerzucić.
Dobrze.
Ja sobie tutaj zmienię kamerkę tylko tak, żeby było ok i dosłownie za pół minuty, za pół minuty wracam.
Nie ma problemu. Tutaj o, nastawię kartkę, kochani, ja tutaj skomentuję kilka rzeczy bardzo ważnych. My jesteśmy na samym starcie w Europie i zauważcie, że firma zanotowała sto czterdzieści milionów dolarów obrotu na trzeci rok działania w zaledwie trzech krajach, wcale niemocnych M L M-owo, czyli w ogóle niemocnych, jeżeli chodzi o, o kwestie finansów i tak dalej, wschodnia Europa. W tej chwili z produktami, za, które są wyprodukowane w Japonii, w Niemczech, w Stanach, bo ściereczki, które są pokazane, one są w Japonii. My wchodzimy na teren Europy Zachodniej, my wchodzimy za pół roku na teren Ameryki Południowej, Azji i innych krajów świata i kontynentów. I to nie stamtąd przychodzi biznes tutaj, gdzie tam już wszystko pozamiatali, tylko stąd, gdzie my tworzymy mocny fundament, pójdzie tam.
Niewiele jest takich szans, szczególnie dla ludzi mieszkających w Polsce albo na terenie Europy Centralnej, mieć taką okazję wejść z potężnym, mocnym, sprawdzonym modelem, który działa niezależnie od tego, kto i jak o nim myśli. Słuchaj, widać tutaj z boczku, to możesz, możesz pisać. Okej, możesz spokojnie.
Dobra, jestem. Myślę, że będzie tak, troszeczkę tutaj wyzwanie, jeśli chodzi o ułożenie, ale damy radę. Słuchajcie, więc wracając do tego, co też mówiłem, tak, co pozwoli mi, o, jeśli chodzi o skalę i o budowanie biznesów. Jak jest zbudowany ten biznes? To, co mi się bardzo spodobało, to to, że tutaj mamy połączenie czterech modeli biznesowych, czyli jeśli mówimy o firmie, to budujemy cztery koncepty biznesowe i łączymy je w jedno. Pierwszy to jest tradycyjnie M L M, tak? Czyli działanie od konsumenta do konsumenta, budowanie grupy, struktur i tak dalej. Kolejne to jest biznes to biznes, czyli jeśli, jeśli jesteśmy osobami, które bardzo sobie cenią i potrafią sprzedawać, lubią sprzedaż osobistą, jak najbardziej możemy tutaj iść w kierunku sprzedaży, możemy iść do, powiedzmy, do, do przedszkola, do myjni samochodowych, do firm sprzątających. Tutaj tak naprawdę zakres jest ogromny, bo możemy tak mieć grupę docelową taką, jaką chcemy, taką, jaką czujemy i tam, tam gdzie widzimy największe pieniądze akurat dla nas, tak? Czy akurat tam, gdzie mamy, powiedzmy, znajomych przedsiębiorców, którzy takie biznesy mają. Kolejna rzecz to jest online, tak? Czyli to, co mówiłem, możemy w pełni skalować nasz biznes, możemy sprawiać, że będziemy sprzedawać na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, tak jak kto czuje i robić to z każdego miejsca na świecie. Kolejna rzecz bardzo fajna, bo to jest już połączenie biznesu tradycyjnego z M L M-em i to są ekomarkety. To, co właśnie mówił Gennady przed chwilą, tak? Czyli tak naprawdę ja od razu tutaj w mojej głowie powstała wizja, że skoro ja mogę, otwo-, czyli skoro firma proponuje otwarcie ekomarketów, to w mojej głowie pojawiła się taka myśl, że ja mogę otworzyć sieć franczyzową w całej Polsce, w całej Europie bez wykorzystania swojego kapitału. Czyli jeśli w mojej strukturze pojawi się taki ekomarket, to ja automatycznie mam z tego tytułu dochody pasywne, czyli coś, co tak naprawdę, o co wszyscy tak naprawdę zabiegają, tak? I czyli te cztery modele biznesowe, te cztery koncepty łączymy w jedną całość i właśnie to jest nasza firma. Natomiast jeśli chodzi o plan marketingowy, no zacznijmy od tego, że jeden punkt to w okolicach półtora euro. Rejestracja. Słuchajcie, zero złotych. Rejestracja jest darmowa, natomiast jeśli od zera do czterdziestu dziewięciu punktów kupujemy, jesteśmy klientami, nie ma problemu. Od pięćdziesięciu punktów wzwyż stajemy się partnerami.
I teraz tak. Pierwszy plan marketingowy to mamy tutaj, e, różnicówkę. I co to znaczy? Tak jak tradycyjnie w innych też networkach, tutaj narysujemy takie schody. Może nie za pięknie, ale myślę, że będzie wiadomo, e, o co chodzi. Pierwszy pułap, w momencie kiedy osiągniemy siedemset pięćdziesiąt punktów, wtedy łapiemy się na pierwszy pułap, mamy sześć procent z całego obrotu struktury, z całej naszej grupy. Em, Kolejnym, e, kolejnym pułapem to jest już dwanaście procent przy tysiącu pięciuset punktów, osiemnaście procent przy dwóch, dwóch i pół tysiąca, e, punktów i w momencie, kiedy mamy cztery tysiące punktów, mamy dwadzieścia cztery procent i automatycznie też stajemy się, mamy rangę lidera. I jak to teraz wygląda, jak działa ta różnicówka? Tak jak w przypadku innych być może, e, programów, tutaj w momencie, kiedy osoba ma osiemnaście, my dwadzieścia cztery, to mamy z niej sześć procent, ym, no i tak dalej. Oczywiście jest ta różnica po prostu poziomów, tak? Ale co w momencie, kiedy osoba pod nami nas goni i też osiąga pułap dwadzieścia cztery procent i też jest liderem tak jak my? No być może dużo osób już by tutaj zauważyło, że w normalnym przypadku odcinałoby nas to od zarobków. Natomiast tu, tutaj się tak nie dzieje, bo w momencie, kiedy osoba, kiedy my jesteśmy liderem i osoba osiągnie również rangę lider, wtedy przeskakujemy na drugi plan marketingowy, można powiedzieć, i jest to plan liderski, gdzie ten plan widzi tylko osoby, które są liderami. Czyli w momencie, kiedy my jesteśmy liderem i osoba pod nami osiąga poziom dwadzieścia cztery, przeskakujemy tutaj i tutaj system nas widzi. Natomiast widzi kolejnego lidera pod nami, ale widzi też wszystkich jego klientów. Co ciekawe, tutaj może być klient, klient i na samym dole tutaj pojawi się lider. Wtedy to będzie nasza pierwsza generacja, a ten lider, który pojawi się tak naprawdę, być może to jest, nie wiem, dziesiąta generacja, ale on będzie w naszej drugiej, ponieważ plan kompensuje, tak? Czyli po prostu widzi tylko liderów. I teraz jak to wygląda tutaj procentowo? Ponieważ mamy wynagrodzenia od wszystkich liderów od pierwszego do dziewiątego poziomu. I zaraz pokażę, jak to jest. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty poziom. I mamy tak. osiem procent, sześć procent, pięć procent. O, uwaga, uwaga, leci. <laughs> Jest refleks, złapałem.
Ok. pięć procent, trzy procent, trzy procent. Tutaj mamy dwa procent, dwa procent i jeden, tutaj mamy jeden procent, przepraszam, tutaj jeszcze będzie trzy i dwa, tak? Czyli trzy, trzy, dwa, dwa i jeden procent. To jest bardzo ciekawy plan o tyle, że po prostu ten, ten lider może być gdzieś w bardzo dużej głębokości, ponieważ tak jak powiedziałem, ten plan dostrzega tylko osoby, które mają rangę y, lidera, tak? Momencik, poprawię sobie tutaj tylko statyw i idziemy dalej. No dobrze, ale co się stanie w momencie, kiedy te osoby, tutaj mamy sieć klientów, oczywiście i mamy cztery silne nogi i tutaj te silne nogi, oni też stają się liderami. Wtedy my automatycznie stajemy się masterem i co nam to daje, że stajemy się masterem? Przede wszystkim to, że wtedy firma wypłaca nam kolejny bonus, autobonus. Tak? Czyli firma wpłaci nam dwadzieścia procent za pierwszą ratę kredytową i spłaca raty kredytowe auto i to jest tutaj w tym przypadku Mercedes, Mercedes C-klasa, tak? Kolejny poziom. W momencie, kiedy osoby, które tutaj już są liderami, również stają się masterem, tak jak my tutaj już poprzednio, tak? Czyli mają czterech liderów pod sobą, to wtedy tutaj ta osoba, czyli my, mamy poziom Grandmaster. Wtedy ten autobonus zmienia się, bo już nie dostajemy Mercedesa w leasing czy w kredycie, tylko dostajemy Mercedes E-klasę już na własność w prezencie od firmy. No myślę, że to już jest bardzo ciekawa koncepcja i, i, i motywacja do tego, żeby tutaj osiągnąć jak najszybciej tę rangę. Kolejna sprawa, czyli w momencie, kiedy mm, jesteśmy Grandmasterem i tutaj znowu mamy Grandmastera, Grandmastera, tak? Wtedy przeskakujemy już na kolejny plan marketingowy, nazywa się on Pool Bonus. Pool Bonus i tutaj mamy pulę bonus, wow, pule bonusowe. Muszę tutaj trzymać, bo mi ucieka statyw. Ok. Pool bonus, czyli mamy po prostu pule liderskie, gdzie w każdej puli jest po jeden procent, tak?
I teraz w momencie, kiedy my jesteśmy Grandmasterem, łapiemy się tutaj do jednej tej pierwszej puli i wszystkie osoby, które są Grandmasterami, łapią się na jedną pulę. Natomiast w momencie, kiedy my mamy już jednego Grandmastera pod sobą, no to już mamy kolejną pulę, tak? Wtedy łapiemy się na dwie pule. W każdej z tych puli będzie mniej osób do podziału i to jest dla mnie bardzo ciekawa też informacja, ponieważ osoby, które są w crossline, tak, czyli osoby, które tak naprawdę może by ze sobą nie współpracowały, nagle zaczynają tutaj w tym modelu ze sobą współpracować, ponieważ nie ma tak zwanej niezdrowej konkurencji. Ponieważ kiedy jeden lider pomaga drugiemu, razem współpracują, to tak czy inaczej tutaj w tym bonus, w tym bonusie spotykają się wszyscy razem, ponieważ tutaj jest ogólnoświatowa, ogólnoświatowy obrót firmy do podziału dla osób, które wejdą do tych puli, tak? I tutaj kolejna sprawa, piąta, travel bonus. Ja z uwagi na to, że bardzo lubię podróżować, to zwróciłem mocno uwagę na ten tutaj bonus, ten dodatek, ponieważ firma na zupełnie osobne konto odkłada nam pieniądze na to, żebyśmy mogli pozwolić sobie też na wyjazdy różne integracyjne. Jak wiecie, to w networku bardzo ważne jest integracja, bardzo ważne są wspólne wyjazdy, zacieśnianie więzi, tak? Także jeśli firma organizuje tutaj wyprawę, wycieczkę integracyjną, nie musimy wydawać pieniędzy na, na ten wyjazd z własnej kieszeni, tylko firma osobną, specjalną pulę odkłada tutaj na travel bonus i wtedy opłaca nam taką, taką wycieczkę. Słuchajcie, jeśli chodzi o plan marketingowy, to jest tyle. Jak widzicie, bardzo tutaj szybko i prosto można go przedstawić. Nie ma tutaj nic skomplikowanego. Wszystko jest, myślę, że jasne i dość klarowne. Oczywiście tutaj, jeśli by się chciał ktoś skupić na poszczególnych tych tutaj punktach i wszystko w szczegółach, no to też zapraszam do osoby, która was tutaj zaprosiła, do tego, żeby omówić krok po kroku, punkt po punkcie, jak to wygląda. Ja dziękuję, z mojej strony to tyle. Gennadij, oddaję ci głos, dziękuję ci bardzo.